Bo ta zajebista Ewa z wiochy lubi tylko długie papierochy. Jeśli ty masz ekstra klasę, to zabierzesz ją na noc w trasę. Bo ta zajebista Ewa z wiochy lubi tylko długie papierochy. Jeśli ty masz ekstra klasę, to zabierzesz ją na noc w trasę. Kiedy Ewa obudziła się, pomyślała sobie, że zapali dziś se papierosa, który będzie w jej ustach długo się tlił. Bo ta zajebista Ewa z wiochy lubi tylko długie papierochy. Jeśli ty masz ekstra klasę, to zabierzesz ją na noc w trasę. Bo ta zajebista Ewa z wiochy lubi tylko długie papierochy. Jeśli ty masz ekstra klasę, to zabierzesz ją na noc w trasę. Gdy na dysce pojawiła się, to wiedziała, że zapali faja dziś se i wybierze sobie tego, który będzie pasował jej. Bo ta zajebista Ewa z wiochy lubi tylko długie papierochy. Jeśli ty masz ekstra klasę, to zabierzesz ją na noc w trasę. Bo ta zajebista Ewa z wiochy lubi tylko długie papierochy. Jeśli ty masz ekstra klasę, to zabierzesz ją na noc w trasę.